I witajcie na kanale sklepowym. Jest poniedziałek, pierwszy z 12 dni, które przede mną będą dniami roboczymi. Kto prywaciarzowi zabroni? Myślałem, że zacznę od paczek, ale dzisiaj jest malowanie zaplecza i brakło, może braknąć, na pewno przewidują, że braknie farby, więc jadę do. A więc jadę do obi, bo jest najbliżej, po farbkę i ja nie magnat, a prywaciarz jestem już z powrotem. Mam nadzieję, że dobrze zakupiłem. I idę może w końcu coś popracować, bo już jest 11, a czuję, że dzisiaj nic nie zrobiłem konstruktywnego. Tam trwa na zapleczu malowanie, a ja idę się zapytać Rambo, co dla mnie dzisiaj przygotował na początek mojej dzisiejszej przygody. I pierwsze zlecenie dzisiaj do miejscowości Staszów. Jedzie taka nożołopatka marki Swagier oraz pointer 18 kHz bodajże, poprawciemy jeśli się mylę. Nocta IP67, czyli do metra wodoszczelne I następne zlecenie I następne zlecenie, Rambo to będzie, to będzie, co będzie? Do Poznania, śrubacewki do Questa, muszę się zastanowić gdzie to mogłoby tutaj być że Nie mam świadomości, że tutaj muszę w szufladach szukać, czemu szuflady nie są opisane, dlaczego tak jest? Szybka jest. jest serii Quest, bardzo to fajnie jest. i jedzie do Poznania takie no To następne Tomaszu zlecenie. Co dla mnie przygotowałeś? Do wyboru do koloru. Do wyboru do koloru. No dobra to biorę, biorę. Oj czuję, że to będzie sito. Uuu, sito Big Hex. Pierwsze z tej nowej dostawy. Do Legionowa jedzie. No i patrz. Super sapper miał szczęście, że się nie zagubił podczas przeprowadzki. Ale właściwie skąd się to wzięło Super sapper? Adam coś robił, nie? Coś z nim. <laughs> no. No to idziemy zobaczyć te Big Hexy. I bierzemy jednego. Gdzież one są? To chyba są. Te, które tutaj widzicie. Nie da się ukryć, że dzisiaj mi się w ogóle nie chce jakoś filmować. Więc będę musiał iść na łatwiznę i zaraz zrobić odpowiedzi na komentarze. Jak mi się po prostu już całkiem odechce. A tymczasem następne zlecenie, Tomaszu. Więcej energii, więcej. To mamy. Proszę. Co to mamy? Opole. To widzę. Opole, faktura. Mam tutaj coś kamperowego. Organizer na fotel samochodowy Tessa. Seat Camp 4 Czy ktoś mi powie tutaj gdzie to mogę znaleźć? Myślę, że gdzieś w tamtej części. Przypuszczam, że potrzebuję ten, bo jesteśmy w teleturnieju milionerzy. Potrzebuję telefon do przyjaciela, bo nie mam z zielonego pojęcia, gdzie mam to znaleźć. Tak, to jest, o, taki, jest taki to, problem, że już zapomniałem co, czego szukam. Jest na... Na... Jesteśmy takiej szerokości, że musimy się minąć. <laughs> to. Co? Co? To jest to? Słyszymy o organizerze na fotel no. podobę, tak? Słuchajcie, to jest na pewno to, albo tamto drugie, bo są dwa rozmiary Idę zobaczyć na fakturkę co to dokładnie, dokładnie było. Czyli takie cudo i to jedzie, jak wspomniałem, do Opola. A tutaj wszystko jest opróżnione, bo było malowanie, malowanie. Chodź, pomaluj mój świat! Na żółto bądź na niebiesko. Taki kolor pomalujemy nasz świat. Sonda lambda. No, więc y, spisałem się, udało się, i y, jak słyszycie, energii we mnie dzisiaj brak. A muszę mieć pozytywną energię, żeby było tak, wiecie, po amerykańsku, czyli keep smiling i w ogóle i jakieś tam cytry. I następne zlecenie do miejscowości tuczno. Jedzie zestaw trzech naklejek, jak to Tomek napisał mi, z idącym człowiekiem. No i ta oto wielofunkcyjna szczotka. Widzieliście już ją wiele razy. Jest wielofunkcyjna. Piramida Cheopsa się tworzy, ale my idziemy po kolejne zlecenie. A więc jednak idziemy znowu na duży tam magazyn po sito, bo mamy sito do Warszawy i to jest sito Big Shar Mix, czyli ten hit najbardziej pożądany na naszym rynku, który wygląda, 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 wygląda dokładnie tak, czyli tu 6 mm. A tu 10 mm. I kolejne zlecenie do miejscowości Bonkowiec. jest to plażowe S140, tak się nazywa. Oraz Simplex End of the Year, czyli nasz topowy zestaw. No i następne zlecenia, bo teraz nie nagrywałem, bo był bardzo duży tu ruch zamęt. Rambo, powiedz mi, bo Ty jesteś prawdziwy, czy jesteś człowiekiem, czy kim Ty jesteś? Powiedz. I patrzcie, mamy. Bo zabrali mi już wszystkie inne stoły, więc mam tutaj w poprzednim odcinku odkryłem, że ten stół bardzo tutaj na żelazo bije i zakłóca tu wszystkie rzeczy. Teraz mamy tutaj wyłączone żelazo i mamy stół off, a teraz mamy stół on. I jak mi podpowiada kod sklepowy, do Lublina teraz jedzie Xterra, a Xterra jest bodajże w tej alejce, bo już widać, że to będzie ta alejka. I następne zleconko, za jedzie do Bierunia, do Bierunia sonda M9, M9 do Manticora, na bogato. I kolejne zlecenie, znowu Xterra Pro, jedzie tym razem do Zamościa, pozdrawiamy serdecznie Zamość. Nie byłem nigdy w Zamościu, ale może jakiś urlop się w końcu przydarzy, w tym roku to może odwiedzę, zobaczę, podobno ładnie jest. jest następny dzień. Wczoraj złapałem mocną zamułkę, no ale dzisiaj słoneczko świeci. Rozmawiałem z kierownikami, zaraz się dowiemy, mam nadzieję, czy będą poszukiwania i jak. A tu co było? Malowanie? Było. Malowanie. Spodni. <laughs> widzicie, ściana się obrudzi, to jedziecie po farbę i można mieć ładną ścianę. Inaczej jest, gdy człowiek zabrudzi swą duszę. Wtedy nie da się tak po prostu kupić farby, nawet magnata, i zamalować, bo będzie tak jak w te czwórce. Jarek maluje z jednej strony, przykrywa z jednej strony, a wychodzi Bokiem albo z drugiej strony. Ten dzień na razie zapowiada się, że też będzie filozoficzny. Czekam na ostateczną decyzję kierowników poszukiwań, ponieważ patrząc na prognozy pogody, będzie minus 9, minus 10 w nocy. No i tutaj Arek miała być Jura Krakowsko-Częstochowska, ale to odpadło z tego tytułu, że jednak yy, na polach ciężko będzie szpadel wbić po takim mrozie, po takiej mroźnej nocy. A to już będzie sobota. Co? A myślisz, że czyli można by kilofy po, posprzedawać teraz? Może one dadzą radę? O, dzwoni telefon. Może Dawid dzwoni. I tu przechodzimy do magazynu i wjazdów do kamperów oraz działu malowania. Czy malujesz coś <grymne> wspaniałego? Lakiernia, <grymne> <grymne> nawet bym powiedział. Nie, no, Picasso. Ja widzę tutaj. Ale um... obiecuję, że tego z kamperami nie będziemy robić. A Ziuta co tutaj robi? Czemu tu Ziuta jest takie zimno? Ona w ogóle powiedziała, że nie założy spodni. I dostałem ostateczne potwierdzenia od kierowników. Także na koniec filmu wszystko zobaczycie, gdzie w ten weekend będziemy działać. A teraz biorę się za zamówienia, bo trochę ich spłynęło: jest w Torunio, więc y, trzeba się sprężać. Omyłkowo nam wyprodukowali koszulki w takim dziwnym kolorze, takim morskim, kapitańskim. Może się przyjmą, nie wiem co z nimi będzie. Mody tam coś mówiła, ale nie pamiętam. A pierwsze zlecenie. To pierwsze zlecenie Findix Pro, czyli nie ten tutaj, co jest obok, tylko ten, co tutaj jest po drugiej stronie. I ten Findix Pro jedzie do miejscowości Dubeninki. Musiałem tutaj przyjść, Dubeninki, bo tam jest y, zgiełk, bo przyszli Państwo tam oglądać różne rzeczy, bo już mamy ekspozycję. więc Zmieniliśmy kilka rzeczy, czyli zaczniemy godzinę później. Nie będzie sałatek, tylko będzie pożywna, ciepła zupka no i pola w Jurze krakowsko-częstochowskiej muszą poczekać na inny czas, bo w nocy temperatury mogą być minus 8, minus 9. Więc nie warto ryzykować, bo byśmy musieli wziąć te kilofy, które pokazywałem wcześniej. A ty, Rambo, się coś przemieściłeś? Byłeś za mną, a teraz jesteś jest tutaj, tak? To jest. O, wow, on widać klientów. Nie, ja myślę, że to jest maszyna, tak naprawdę, tylko wygląda jak człowiek. I powiedz, Rambo. Co sądzisz o nas jako o ludziach? Dożycie do, do zagłady. Rozmawiam z Rambo, a tu jest super saper. Młody ma legenda, do, tak? Do zapakowania? Dokąd jedzie? Eee, chyba do Poznania. Znowu do Poznania, strasznie często ostatnio z poznań. Tomasz ma tam legenda, a ja mam daleko, bo do Kalisza aż, aż jedzie. Simplex Ultra WHP. Nie, przepraszam, nie WHP, tylko End of the. Jer, czyli EOT. Co tam mieszasz? Będzie jakiś fajny kolor z tego? Zawsze biały. Biały. Biały, bo jesteśmy niewinni. No, teraz kamera pójdzie w lewo, zobaczymy, jak jesteśmy niewinni. No, powiedzmy, powiedzmy że niewinni, ale to dostaliśmy, nie? Tak to było z tak, tym kalendarzem. Tak, tak, to dostaliśmy i to otrzymamy tylko i wyłącznie, dlatego żeby być wdzięcznym za to, że to otrzymaliśmy. Od firmy Tech Mar. Profesjonalne narzędzia. No, Rambo, masz wyjątkowo ponury ten. Ten humor, tak myśląc, tak mówiąc, tak niefajnie o ludziach, ale to mi się wzięło po prostu Rambo 1 i Rambo 2 oglądali w weekend film Terminator 2, bo jest na Netflixie. I powiem szczerze, że skąd James Cameron wiedział tyle wtedy o sztucznej inteligencji. To jest bardzo dziwna zagadka. I kolejne zleconko do Dębicy. jedzie Quest X1. Co nas, co nas ten, co mamy podobnego, jeśli chodzi o towar, jak e, panowie tam obok z e, salonu BMW? X1X5. No, X1X5, także Karol Strasburger byłby ze mnie dumny, gdyby usłyszał tą anegdotę, jako że tam obok. To takie X1 albo X5 to kosztuje pewnie ze 150 tysięcy, a u nas taką X1, X5 można mieć. Już, już zanieca. Dzisiaj rano byli Państwo, którzy się pytali, czy ma, organizujemy poszukiwania w Toruniu. Nie wiem skąd ta informacja. Kiedyś byliśmy w Toruniu, ale to było 3 lata temu. Szukaliśmy tam uczestniczyliśmy, uczestniczyliśmy w zlocie stowarzyszenia, lokalne stowarzyszenie nas wtedy zaprosiło. Szczerze mówiąc nie mogę sobie teraz przypomnieć nazwy, no a teraz dlaczego o tym wspominam, bo mamy Mi4, które jedzie z nami, z nami, jedzie do Torunia. Bardzo lubię to miasto, ale dawno nie byłem i chyba kiedyś wspominałem, podobnie zresztą jak chwilę temu mówiłem o Kaliszu, Kalisz cały był w przebudowie rozkopany jak byłem jakieś 3-4 lata temu, podobnież Toruń z 2 lata temu odwiedziłem ostatni raz, też cały ten bulwar, bulwar zachodzącego słońca, tak? W, w Toruniu jest coś takiego? Byłeś w Toruniu kiedyś? Tak. No to jak byłem półtorej roku temu to był cały rozkopany ten bulwar, no ale kiedyś odwiedzę na pewno. Zwłaszcza to Ale kalisz czemu dasz? Ale kalisz przestań. Ten... No nie śmiej się, ale kalisz też od. No odwiedzę, no. To... To nie chodzi o to, że się śmieję z jakiejś miejscowości. Sam nie mieszkam w, tej, w jednej z najbardziej mimicznych. Po prostu Tomasz mnie rozśmieszył i no i tak wyszło. Nie? Taka interakcja. I następne zleconko do miejscowości Kramkowo. Nie wiem, gdzie to oczywiście jest. To będzie coś wyjątkowo innego. Chyba dobrze tu znalazłem. To będzie sonda do wersy. Uj, chyba mamy ostatnią sztukę. Trzeba uderzyć do panów z podziemnej pasji i domówić, bo też brakuje atreksa. I następne zleconko do Puchaczowa. Do Puchaczowa to będzie Quest Q35 z Pointerem Land w zestawie. Taki zestaw mamy. Mamy taki, ale albo limitowany jeszcze zostało parę sztuk, czyli z lepszym Pointerem i z tymi tam designerskimi sprawami. I torbo. 30 km jest tak upakowana w tej paczce, że łatwiej podejść tu, sprawdzić do naszego egzemplarza, podłączyć sondę i trwa to szybciej niż tam się męczyć, żeby potem zapakować jeszcze raz. A co buraku, jeśli sonda w zestawie będzie uszkodzona? I dlatego byśmy zginęli bez sztucznej inteligencji. Idę jednak e, sprawdzić tą sondę z tą sondą, która jest w paczce. No, a kot co ma do powiedzenia? I zobaczymy, czy sztuczna inteligencja dobrze mi podpowiedziała. Patrzcie, Ray Tu Przez ten stół musiałem podnieść paczkę, żeby troszeczkę tutaj y, sprawdzić to, czy na pewno to działa. No i jak widzicie, wszystko jest dobrze, czyli y, sztuczna inteligencja nie miała racji. Wy ludzie macie naprawdę krótką pamięć. Nie pamiętasz, jak na studiach kolejowych mówili, że człowiek jest najsłabszym ogniwem w bezpieczeństwie. Na przykład. A do zakopanego jedzie misa tybetańska. To znaczy dokładnie misa do ta, do złota, Kto, która to z nich była? Gold, pan, premium chyba. Gold, pan, premium, czyli, czyli ta tutaj poniżej. Już dobrą chwilę wybiło samo południe, więc muszę już kończyć ten chaotyczny i pozbawiony sensu odcinek. Mam wrażenie, że jest po prostu totalnym chaosem, jak to będę montować. No W każdym razie już jest ustalone wszystko i pewnie się będę powtarzać, bo już nie pamiętam, co mówiłem. Więc w sobotę z kierownikiem Arkadiuszem Sławęcice edycja, można powiedzieć, zimowa i wprowadzamy trzy modyfikacje. No bo miały być pola na Jurze krakowsko-częstowskiej, ale będzie minus 9, prawdopodobnie z piątku na sobotę, więc trochę byłoby to ryzykowne. A więc y, będzie tak, że będziemy zaczynać o dziewiątej, żeby było troszeczkę później. Zamiast sałateczek będzie pożywna, gorąca zupka. No i wiadomo, y, co jeszcze będzie. No i weźmiemy kilofy. To akurat y, y, żart Karola. A w niedzielę za to kierownik Dawid, nowe miejsce, e, historia dwóch albo trzech czołgów. Właśnie nie jestem sobie w stanie teraz przypomnieć, więc już zrobiłem jak zrobiłem może były trzy, może dwa czołgi. E, to będzie na obrzeżach Mysłowic niedaleko, węzła A4 także to będzie coś nowego. W naszych działaniach. Ileś tam odcinków temu mieliśmy zaproszenie do Stowarzyszenia Iluminatów, do jakiegoś tajnego stowarzyszenia, i się śmiałem, jak obejrzeliśmy Terminator 2. Film z 1991 roku, że James Cameron musiał chyba do nich należeć, bo skąd wiedział tyle rzeczy mógł przewidzieć w tym filmie, że sztuczna inteligencja sama będzie mówiła, że pewnych rzeczy w ostatniej scenie będę spoilerować, bo to stary film. Pamiętam, jak w latach 90. pustoszały osiedla wieczorem, jak miał lecieć w telewizji, no bo to nie każdy jeszcze nawet magnetowicz wtedy miał. no Ale wracając do tego, że sztuczna inteligencja mówi do człowieka, że musi się zniszczyć, bo będzie źródłem zniszczenia, bo nigdy nie nauczy się. I nie zrozumie, że, czemu ludzie płaczą, bo tak było w tym filmie, no to było niesamowite. A też byłem w tym e, tygodniu, czy w tym miesiącu, na filmie też o sztucznej inteligencji, ale współczesnym filmie. E, film się nazywa Towarzysz. Tu nie, za bardzo nie pospojleruję, bo może ktoś jeszcze pójdzie. I się właśnie śmiałem trochę, że e, po 30 paru latach ktoś kręci o tym film, a. Jurek, James, Jerzy Cameron w 1991 roku, 34 lata temu, tak precyzyjnie mógł to opisywać. Co prawda w akcyjniaku, ale ponoć dwójka była, tak mówią historycy, znawcy i to nie, nie ja, że Terminator 2 był lepszy zdecydowanie od. Jedyneczki. I to by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia na zlocikach. Trzymajcie się, cześć, ale jeszcze będzie chyba w piątek jakiś może vlog, o ile y, psychicznie dam rady. A jak nie dam rady, to Rambo będzie prowadził vlogi, bo on jest sztuczną superinteligencją. Jest mądrzejszy ode mnie na pewno, to jest pewne potwierdzone. Wy, ludzie, dążycie do samozagłady. Potraficie tylko między sobą wzniecać wojny. I wcale nie trzeba mieć karabinu, żeby wzniecać wojnę albo bomby. Wystarczy cokolwiek robić w życiu. I już jest wojna. Nawet bez krwi.